Cześć, nazywam się Karol Górski i chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować mieszkanie trzypokojowe, czterdzieści sześć metrów kwadratowych w bardzo spokojnej okolicy i jak widzicie za moimi plecami bardzo zielonej. Zapraszam na prezentację.
Zaczynamy od salonu z aneksem kuchennym, najbardziej przestronne pomieszczenie tego mieszkania. Na podłodze znajdują się panele A w części kuchennej, na podłodze są płytki. Kuchnia wyposażona nowocześnie w zmywarkę, płytę indukcyjną oraz piekarnik. W salonie miejsce na całkiem duży stół z krzesłami, na sofę, telewizor czy półkę z książkami. Naprzeciwko kolejny pokój, który idealnie nadaje się na sypialnię albo gabinet. Pomiędzy pokojami znajduje się łazienka, również nowocześnie wyposażona. Prysznic, umywalka, a obok miejsce na pralkę. Teraz przejdziemy do kolejnego, ostatniego pokoju, równoległego do poprzedniego. Oczywiście, jak w każdym pokoju, widok na zieleń za oknem. Ten pokój może być idealny dla Twojego dziecka. Jesteśmy na korytarzu, który jest długi i przestronny. Wychodzimy teraz na klatkę schodową, która w najbliższym czasie ma być remontowana. Do mieszkania przynależy również piwnica, która ma siedem metrów kwadratowych.